Z tej, a ona z tamtej zawarli sakrament, a ktoś by wiedział, że tamten się łajdaczy albo ma dzieci nieślubne, żeby, czy inna jakakolwiek okoliczność, coś potrzeba?
Nie, poczekamy, nie, nie wie pan Jakub nas gonił.
Dobrze.
Nie ma żadną przyjemność gonić kogoś. Bo nie jasno, to nie może zrobić zdjęcia.
Wiesz, co masz napisane na koszulce, Hania?
Nie mam pojęcia.
Właśnie też nie wiem i się. Donuts to orzechy, glitter nie wiem, selfish unicorns, donuts, glitter i serduszko, więc coś będzie, że tam się kocha, to dobrze wiedzieć, jak się coś nosi, co się ma. No jakby było napisane na przykład, jestem okropna, bój się mnie, to co wtedy?
Mhm.
Nie odpowiadasz.
No co wtedy, jak
Nam się kolega
Jak było napisane,
podobałoby ci się?
wyczepuje.
jestem głupi, to wiem, że jest, to nie założę takiej koszulki, ale jakby już w innym języku było, nie muszę rozumieć, jak nosił taką koszulkę, to...
Picie, jedzenie, po kimś zatrzyma.
Więc jak się, jak ma jakieś napisy, dobrze wiedzieć co, bo różne mogą być.
Na starość mi to dopadło.
Później przychodzi, jak panu tu Piotrowi na lewą stronę zakładać, albo inną koszulę zakładać, bo, bo co ma iść w naszej pielgrzymce z dewizą, że tam u pa, Pana Boga o nic prosi, ja tylko dziękuję, prosić nie muszę.
Ta koszulka i tak była.
Tak, tak by sens był, tak nie wolno robić. Boże, ja o nic Cię nie proszę, ja tylko dziękuję. No proszę, jaki, jaki bohater, nie? Ten, co zarabia na tę koszulkę i do tego w różaniec, różaniec w rękę.
Bóg zapłać.
Daj Boże.
Musiałem z trasą z- zrobić, poczynić niezbędne zabezpieczenie.
Pan Janusz prosi, żeśmy zaczekali na
Wiesz, co znaczy?
Bóg zapłać.
Pana.
Coś się pytałeś?
Co znaczy?
A z toalety mogę.
No tak.
Przerwa sanitarna.
To my pójdziemy trochę dalej, a panie zostaną, nie?
Ja też skorzystam.
Aha.
Na tej zasadzie. Nie ma przerwa sanitarna, to...
No, to podejdziemy jeszcze. Dobrze.
Panie, zostańcie tutaj.